Witaj. Dzisiejsza medytacja dotyczy przyciągania różnych kolorów wszechświata, które pomogą nam w zwiększeniu naszej świadomości, wzmocnią naszą koncentrację i skupienie. Mamy do wyboru różne duchowe promienie, które są do naszej dyspozycji, jeśli tylko tego zapragniemy. Na wyjątkową uwagę zasługuje rubinowy promień, który jest energią duchową reprezentującą miłość wszechświata. To właśnie on w szczególny sposób nas odświeża, angażuje oraz aktywuje energię serca. Dzięki niemu czujemy ogromne wsparcie. Dzisiaj, podczas naszej praktyki medytacji, wezwiemy Archanioła Chamuela, który pomaga nam zobaczyć boskość we wszystkim, co nas otacza. Rubinowy promień jest cenny. Jest trójwymiarowy, cudownie migoczący przy spotkaniu ze światłem. Możesz z nim pracować w każdej chwili. Jest mocno wspierający w problemach dotyczących związków, relacji, powtarzających się zawodów sprawianych przez bliskie ci osoby. Przynosi on docenienie oraz szacunek. Pamiętaj, że oprócz różowego promienia możesz pracować ze wszystkimi innymi kolorami wszechświata. Zaczynamy. Usiądź wygodnie. Rozluźnij swoje ciało. Weź głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Zamknij oczy.
Weź jeszcze kilka spokojnych oddechów. Poczuj, jak Twoje ciało jednoczy się z otoczeniem. Poczuj, jak z Twojej głowy wypływają wszystkie myśli, jak staje się ona lekka i szczęśliwa. Rozluźnij kark, rozluźnij ramiona. Pozwól im opaść w dół, najniżej, jak to jest możliwe. Wszystko, co utknęło w Twoim gardle, z łatwością opuszcza Twoje ciało i ulatnia się, rozpuszczając w otaczającym powietrzu. Wszystko, co obciąża serce, ulatnia się z Twojego ciała, zamieniając się w mgiełkę, która znika w przestrzeni. Zalegające w brzuchu, nieprzetrawione problemy, sytuacje opuszczają Twoje wnętrze. Zostajesz lekką i czystą istotą.
Poczuj swoje pośladki, które łączą się z nogami i jak wcześniejsze partie ciała łączą się z całym wszechświatem, rozpływając się w przestrzeni. Weź głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Połóż ręce na wysokości serca. Przyciągnij teraz do czakry serca rubinowy promień. Stwórz osobistą intencję. Pozwól sobie pomóc. Pomyśl teraz o tym, że stoi przy tobie wzniosła i silna osoba. Jej wspaniałe ciepło promieniuje tak mocno, że czujesz się szczęśliwy i bezpieczny. To Archanioł Chamuel. Poczuj jego obecność. Poczuj, jak pod twoimi rękami, które trzymasz na wysokości serca, robi się coraz cieplej. Chamuel przekazuje ci rubin i umieszcza go właśnie w twoim sercu, żeby jego energia była dla ciebie wsparciem w każdym momencie twojego życia. To energia czystej miłości.
Daj sobie tyle czasu na przyjęcie rubinu i umieszczenie go w swoim sercu, ile tylko potrzebujesz. Pozostań w tym stanie. Jeśli chcesz, połóż ręce na kolanach. Jeśli wolisz, zostaw umieszczone na wysokości serca. Podziękuj teraz Archaniołowi za połączenie Twojego serca z rubinowym promieniem. To światło jest już w Twoim wnętrzu. Twój rozwój na poziomie serca rozpoczął się. Twoje ciało, umysł i dusza są gotowe na wsparcie rubinowej energii. Pomyśl teraz o kolorze, który jest dla Ciebie ważny, bliski. Wyobraź go sobie. Wprowadź do jego wnętrza wysokie wibracje. Poczuj, że masz w sobie anielską moc. Zrównaj się z wysoką energią. Rozłóż swoje skrywane dotąd skrzydła. Poruszaj delikatnie ramionami, tak, żeby pozwolić swobodnie wyrosnąć Twoim skrzydłom.
Twój umysł jest skupiony. Ramiona wykonują płynne ruchy. Czujesz bezpieczeństwo i siłę. Złóż teraz dłonie razem, tuż przy sercu, na wysokości klatki piersiowej. I poczuj wdzięczność za otwarcie przestrzeni Twojego serca. Przesuń dłonie na wysokość gardła i poczuj wdzięczność za wyrażanie prawdy poprzez miłość. Przenieś ręce na wysokość czoła, między brwi, tam, gdzie znajduje się czakra trzeciego oka. Poczuj wdzięczność za klarowne widzenie wewnętrzne. Wyciągnij ręce najwyżej, jak tylko możesz. Wysoko, wysoko nad głowę. Rozłączając je, poczuj, jak rozkładasz swoje skrzydła. Poczuj wdzięczność za swoją wolność. Rób to, co kochasz. Pomyśl o tym, jak wiele kolorów wszechświata chce dostać się do Twojego życia. Poczuj ich magiczną moc.
Wpuść je, otwierając im szeroko drzwi swojej duszy. Pozwól wszystkim kolorom zrównoważyć w tobie to, co wymaga tej pracy. Pozwól sobie pomóc. Otwórz się na moc wypływającą z energii kolorów wszechświata. Pozostań w swoim wewnętrznym, barwnym świecie. Oddychaj głęboko, powoli wprowadzając naturalne tempo oddechu. Poruszaj delikatnie swoim ciałem. Płynnie, bez pośpiechu, wróć do tego, co cię otacza. Połóż ręce na sercu, pochyl głowę i podziękuj sobie za cudowny czas podróżowania z terapią duszy. Namaste.